Dzień dobry wszystkim w kolejnym vlogu. Dzisiaj zaczniemy od pójścia do nowej kawiarni u nas w mieście. Właśnie czekam na Momoko, aż podejdzie tutaj do mnie do domu. Ogółem miałyśmy spotkać się w parku, ale coś jej plany się zmieniły, więc pójdziemy tam razem. A potem Wam trochę opowiem o przygotowaniach do naszej przeprowadzki, bo w końcu zdecydowaliśmy się na mieszkanie, które jakiś czas temu właśnie oglądaliśmy i jesteśmy w trakcie właśnie przygotowań. Wróciłyśmy już z tej kawiarni i wstąpiłyśmy od razu do takiej norweskiej piekarni i tam wydaje mi się, że u nas w mieście mają jeden z najlepszych chlebów, bo ja tutaj w Japonii tego chleba specjalnie nie jem, przez to, że trochę smakuje jak papier, jest bardzo miękki, ale udało mi się znaleźć taki biały chleb i jest bardzo podobny do tego, który kupowałam w Polsce oraz ciemny właśnie z nasionkami. I od razu skoczyłyśmy do supermarketu, bo pomidory były w promocji, więc stwierdziłam, że zrobię sobie kanapkę. I jeszcze w międzyczasie, jak właśnie szłyśmy do tej kawiarni, to tam znalazł się ten taki stojak jakby przy polu i pomarańcze. Normalnie pomarańcze kosztują czasami jedna za 200 jenów, a tutaj za 300 mamy cały worek, więc potem po prostu sobie zrobię sok, może jutro na śniadanie właśnie dla Tomo i dla Take. Zjadłam sobie kanapkę z tym chlebem, było naprawdę bardzo dobre. Pokażę Wam, co dostaliśmy od firmy przeprowadzkowej. Ogółem powinniśmy mieć 3 spotkania wczoraj, ale pan nas tak zbajerował wczoraj, że podpisaliśmy od razu umowę z tym pierwszym. I z tej samej firmy korzystaliśmy podczas przeprowadzki z Anglii do Japonii, bo ta sama firma po prostu tutaj z takim logiem a pandą operuje też za granicą i po prostu pomogła nam przewieźć nasze kartony. Tutaj dostaliśmy Kilo ryżu. Nie wiem, czy wszystkie firmy dają coś takiego przy przeprowadzkach, ale jest to bardzo miły prezent, bo ryż zawsze się przyda, on będzie po prostu wykorzystany. I dostaliśmy też 50 różnych kartonów. Wszystkie są takie poskładane razem z taśmami, z jakimiś woreczkami po prostu na jakieś takie słabsze rzeczy, żeby je to zawinąć. Tutaj stoi nasza nowa kuchenka, bo w naszym nowym mieszkaniu nie ma kuchenki gazowej, musieliśmy tutaj dokupić. I tą kuchenkę, którą właśnie Wam pokazałam, znaleźliśmy w second handzie. Second handy w Japonii to jest jednak coś specjalnego. Tam naprawdę można znaleźć wszystko. Nie dość, że są jakieś, nie wiem, ubrania, figurki związane z różnymi bajkami, z anime, z filmów. Są różne naczynia, wazony, elektronika. To właśnie można znaleźć takie nie tylko meble, ale też takie rzeczy właśnie jak kuchenka gazowa. No i tą od razu przywieźliśmy sobie wczoraj. Wczoraj też znaleźliśmy tam w sumie klimatyzację, bo klimatyzacji też nam będzie brakowało w tym nowym miejscu. Ale tak jak chciałam sobie porównać po prostu ceny jeszcze tak internetowo, ile to kosztuje w sklepie z elektroniką. No i okazało się, że ta nowa klima, która nigdy nie była otwarta z pudełka, nigdy nie była używana, jest dalej o połowę tańsza razem z instalacją, więc taka jutro musi sobie tam pojechać i musi to załatwić, bo ja będę szła do pracy. I w międzyczasie też bym chciała, żeby sprzedał kilka rzeczy, które już nam nie są potrzebne, tak jak to krzesełko tutaj, Bobaska Tomo, bo Tomo już po prostu sięga normalnie do stołu na dużym krześle, to jest już duży chłopak, więc po prostu musimy się pozbyć kilku rzeczy. My wcześniej, tak jak mówiłam, jak przeprowadzaliśmy się z Anglii, to mieliśmy tylko kilka kartonów do przewiezienia, a jak wyjeżdżałam z Polski, to po prostu jechałam z jedną albo z dwoma walizkami i tak samo zrobiliśmy z Rumunii, że to, co się udało spakować w walizki, to pojechało w walizkach, a po prostu reszta musiała być zostawiona, więc specjalnie dużego doświadczenia w przewożeniu mebli nie mam, dlatego też tutaj w Japonii wszyscy korzystają z tych firm, bo też niektóre meble trzeba złożyć i potem zbudować je znowu, zwłaszcza u nas tą sofę, bo nasza sofa się rozkłada i można z niej zrobić łóżko oraz łóżko, które mamy w sypialni, bo te meble z Ikei są dość takie, powiedziałabym, masywne, więc oni muszą nam to wnieść i znieść w sumie, bo u nas jakby ani w tym budynku, ani w tym drugim nie ma windy, a teraz przeprowadzamy się po prostu piętro wyżej, więc ktoś musi nam pomóc. I wczoraj też właśnie po tej takiej wycieczce, po tych second handach, bo w sumie byliśmy w trzech różnych, też stwierdziłam, że poszukamy sobie takiego blatu, takiej wyspy kuchennej, bo chciałabym zrobić przedłużenie Kuchni przez to, że teraz mam taką kuchnię, będziemy mieć kuchnię połączoną z jadalnią, to chciałabym po prostu mieć trochę więcej miejsca do tego gotowania niż być ściśniętą na tym jednym małym skrawku, gdzie wszystko ci po prostu spada do tego zlewu. No i w tym pierwszym sklepie, gdzie była kuchenka, nie było niestety takiego blatu, były same szafki albo stoły. W drugim było bardzo drogo i ceny były bardzo zbliżone do tych z takiego jak sklepu meblowego. I szczerze mówiąc, tak średnio się opłacało, bo te meble były bardzo takie porysowane, albo na przykład drewno było takie, ta sklejka była taka, wiecie, popękana, więc średnio to też wyglądało, a że ona się zrobiła też wypukła, to nawet naklejenie na niej naklejki nic by nie dało, no bo to byłoby dalej widoczne, tak przynajmniej mi się wydaje. No i wczoraj pojechaliśmy do jeszcze jednego sklepu, tuż zaraz po zakupach spożywczych. No i znaleźliśmy ten blat. On był też troszeczkę zarysowany, ale to tylko było zarysowanie jakby na tym blacie, gdzie się gotuje, więc tam można to jakoś właśnie zakleić jakąś specjalną naklejką, więc mnie to osobiście nie przeszkadza. Ale co ciekawe, pierwszy raz się z tym spotkałam, żeby dostać zniżkę tylko dlatego, że jest się obcokrajowcem. Jak jedziecie w turystyczne miejsca, no to czasami po prostu ściągają ten podatek, mówią, że jak na przykład przekroczycie 5000 jenów, no to nie musicie płacić podatku. No ale to wtedy trzeba mieć paszport albo jakąś specjalną aplikację, no i oni wtedy to skanują i wystawiają taki specjalny papier. A tutaj tego nie było. Oni się zapytali, czy mam paszport albo czy mam swój taki japoński dowód osobisty, no bo wtedy mogę sobie założyć taką kartę jakby zniżkową i oni mogą dać mi 5% zniżki, więc że ja noszę po prostu dokumenty ze sobą, no to pokazałam im swój dowód i dostałam tą kartę, no i się okazało, że blat, który tam sobie znaleźliśmy w tym sklepie, będzie 2000 jenów tańszy, więc zniżka może trochę mała, ale zawsze coś, więc jakoś tam te koszta nam troszeczkę się obniżają, więc musimy tylko po prostu teraz pozbierać, poprzebierać te różne rzeczy, zacząć się pakować i będziemy po prostu szykować się na nowe mieszkanie.
I left our names written in the sand. I didn't know that they would wash away so fast, and that note I left in your bed. You don't have to lie to me. I know it wasn't red.
I left our names written in my heart. I didn't see that we were living worlds apart. I should have known from the start, that getting love from you, it shouldn't be that hard. But baby, when I close my eyes, everything's alright. You love me too, the way I loved you. It was all in my head, and I wish that weren't true. It's been 10 days since you last called.
I'm going to the outlet shop again to order air conditioning system, AC, for the new home. Actually, I'm going there twice today. It's second time. Because I got phone call from Tomo's preschool. Then the teacher said, Tomo has sickness. He keeps saying his eyes up under pain. Then I went to pick him up to the school. Then he had held his right eye like this, then kept saying, I'm tired and it's so painful, something inside, blah, blah, blah. Then I took him to the toilet. Then I washed his eyes around my home. Actually, that was in a supermarket. Then he says, oh, it's gone. I'm fine now. Then I asked him to go back to the school. He said no, because he's tired and it's shameful to come back to the school after sick leave. Then he could help me to play together at home. So yeah, then I could go to the outlet shop once, but I couldn't make the contracting for the AC installment. So here I am. I need to go again. <laughs> He's cute, typical, I don't know, baby. I guess I did the same in my childhood. Anyway, I'm gonna go.
I'm such a fool to think you cared for me at all. Now I know where I stand.
You'd rather run away than learn to love me back. But baby, when I close my eyes, everything's alright. You love me too, you love me too, the way I loved you. It was all in my head, all in my head, and I wish that weren't true.
Na sam koniec filmu opowiem Wam o takiej jednej ciekawostce, która troszeczkę mnie zabiła osobiście. Więc jeśli chodzi o nasze nowe mieszkanie, tam czynsz będzie o 15 tysięcy jenów tańszy. Więc po prostu będziemy mogli sobie zaoszczędzić te pieniądze. No i Tomo wczoraj przyniósł z przedszkola na koniec tygodnia magazyny dotyczące plecaków dzieci, które idą do podstawówki. My mamy jeszcze czas, ale chyba w Japonii trzeba po prostu się na to wcześniej przygotować, bo tutaj dzieci chyba od okresu Meiji dostają właśnie randoseru, to jest ten plecak, on się tak nazywa właśnie randoseru. I po prostu te plecaki jakby były prezentem od dziadków właśnie za to, że dzieci idą do podstawówki, za to osiągnięcie kolejnego poziomu. Tutaj macie, jak to wygląda w środku, to jest po prostu jedna wielka komora, tutaj no troszeczkę wchodzi i jest jeszcze jedna kieszeń plus jakaś malutka. I ten plecak jakby zapina się od dołu. I jeśli chcielibyście wiedzieć, ile taki jeden plecak po prostu kosztuje, to już Wam mówię. Tutaj macie na przykład przykładową stronę. 70, tak? Gdzie to jest? 72 tysiące jenów. Nasz nowy czynsz to jest 70 tysięcy jenów. Czyli jeden plecak kosztuje tyle, co miesięczny nasz czynsz. Jest to dla mnie jakieś po prostu szaleństwo. Ja rozumiem, że te plecaki są użytkowane przez 6 lat, ale nie dość, że one są strasznie masywne i dzieci w Japonii specjalnie podręczników też nie noszą do szkoły, bo to praktycznie wszystko zostaje w szkole, ewentualnie pracę domową przynoszą. To nie dość, że to jest masywne, strasznie duże, to jak sprawdzałam w sklepie, to jest ten plecak też dość ciężki. Po prostu te dzieci wyglądają, jakby były strasznie nim obładowane, a czasami też w ręku niosą jakąś torbę albo po prostu jakieś inne dodatkowe przedmioty. Więc te Sześciolatki po prostu wyglądają, jakby ten plecak miałby zaraz je przygnieść. I jak ja zobaczyłam te ceny, to po prostu sobie pomyślałam, matko, przecież jeśli ktoś na przykład nie ma dziadków, to nie jestem w stanie sobie pomyśleć, że ktoś sobie tak o z kieszeni, jeśli zarabia sobie taką, powiedzmy, najniższą krajową, jest w stanie sobie pozwolić na taki plecak i że nie jest to zasadą pisaną, że każda podstawówka potrzebuje mieć ten plecak, ale każdy go ma, po prostu nie ma dziecka w podstawówce, które miałoby po prostu taki normalny plecak, który ja kiedyś miałam po prostu w szkole, tylko wszyscy noszą ten randoseru i jest dla mnie po prostu nie do pomyślenia, bo to nie jest żadna jakaś pisana zasada, to chyba raczej chodzi o taki prestiż, że wiecie, że dziadkowie na przykład mieli pieniądze, to kupili dziecku w prezencie taki plecak, no ale po prostu jak ktoś nie ma dziadków, to nawet nie jestem w stanie sobie pomyśleć, jak to sobie opłacić. I ostatnio byliśmy, o, nawet macie tutaj droższe niż te 72 tysiące, tutaj jest za 110 tysięcy. Za 110 tysięcy plecak. My jak jeszcze podczas korony lataliśmy do Polski, my płaciliśmy 80 tysięcy za bilet w jedną i w drugą stronę, z Japonii do Polski, a tutaj macie po prostu plecak. To jest dla mnie jak taki, wiecie, odpowiednik może Gucci'ego, tylko że dla sześciolatka i to jest po prostu dla mnie jakieś takie dziwne. Ostatnio tak właśnie przez to, że stoimy pod tym jakby wyborem, przez to, że ten plecak jest taki drogi, to się trochę rozglądaliśmy. I w sklepie Nitori, czyli takim jakby japońskim odpowiedniku Ikei, znaleźliśmy podobny, tylko że on nie jest skórzany, bo te plecaki są ze skóry, tylko z takiego grubszego materiału. Kosztuje 20 tysięcy, jeśli pamiętam. I jest też o dużo lżejszy, więc wydaje mi się, że po prostu pójdziemy w tą stronę, bo też nie chciałabym, żeby po prostu Tomo czuł się jakiś taki wykluczony po prostu przez inne dzieci, przez to, że mam inny plecak, ale też po prostu nie będę szaleć, nie będę kupowała plecaka, który kosztuje tyle, co po prostu mój czynsz. Więc taka oto ciekawostka. Możecie napisać, co o tym myślicie. Dla mnie to jest po prostu jakiś szalony pomysł. Ja się będę z Wami żegnać, a w przyszłym tygodniu spotkamy się na Półwyspie Izu, bo idziemy zobaczyć kapibary. Pa, pa!